Wychodzimy powoli z zatoki, czy tam z tego przesmyku. Zaraz będziemy kręcili na południe. Idziemy po granicy, wzdłuż granicy argentyńsko-chilijskiej. Tam mamy następną stawę. Tutaj jest następna.
Ich weiß nicht,
Manfred, Nora, pokaż się.
mal 2 Meter, also war wenigstens 3 Meter.
Właśnie zostali w połowie Polakami, ponieważ postawiliśmy tutaj specjalnie dla tych, co znają, dla tych, co nie znają. Postawiliśmy dla nas, ale generalnie, żeby kolega Marcel czuł się najbardziej usatysfakcjonowany. Mamy polską banderę pod lewym salingiem, oznaczającym to, że na jachcie argentyńskim, bo mamy z tyłu argentyńską flagę, płyną Polacy. Ale nie mogę znaleźć tej flagi argentyńskiej. A, jest zawinięta tam. Te widoki fajne, zimno jak cholera. Jak słońce nie świeci, jak widać, wszędzie mamy śnieg dookoła. Także zabawa na 102. Dawno tak ubrany nie byłem. Niestety mamy teraz pod wiatr, więc grot sztormowy postawiony, ale wyluzowany. Reszta żagli zdjęta. Później zrobię, tam już pada, później zrobię jeszcze filmik o jachcie, jak on wygląda w środku, wewnątrz. A na razie tyle.